Cześć, tutaj vdr, witam was w nowym odcinku, no i znowu record video, czyli komentary. Zobaczymy sobie natarcie, sezon karmazynowego Pegaza, nowe zasady, mapy i nagrody. Kończą się operacje świąteczne, zaczynają się wszelkiego rodzaju eventy. Jest ich tak dużo, że jedne będą zachodziły na drugie, z tego co słyszałem, bo ten sezon się zaczyna bodajże 10, a 11 się chyba na pewno zaczyna 11 się zaczyna maraton, tak, na ten brytyjski, na tego brytyjskiego TDK, więc zobaczymy sobie. Tym bardziej, że ja 7 na 7 grałem do tej pory i mam nadzieję sobie zagrać teraz, chociaż boję się trochę, ale to dobra, przejdziemy do tego, oglądajmy.
Roczny cykl natarcia będzie kontynuowany w ramach nowego sezonu karmazynowego Pegaza. Czekają na Was nowe mapy, ciekawe modyfikatory
Tak, bo to jest trzeci, są trzy etapy, jakby trzy sezony w tym całym takim dużym wydarzeniu, to jest drugi sezon teraz, tak? I te zmiany to już jest w ogóle masakra, ale to zaraz przejdziemy do tego.
i oczywiście nagrody. Ruszajcie do natarcia! Udział w tym oraz w kolejnych sezonach daje szansę na zdobycie nagród rocznych pod koniec trzech tegorocznych sezonów. Wśród nich znajdziecie spektakularne style 2D i naklejki,
To jest fajne. Ogólnie podoba mi się w tym 7 na 7 to, że każda ranga dostaje taki naprawdę całkiem spoko ten kamuflaż, bo one są naprawdę ładne i tutaj Wargaming dużo wsadził w to energii i żeby to ładnie wyglądało.
wyposażenie, członków załogi
Polski CS63 z super kamuflażem, Huragan.
i nowy czołg 10. poziomu Hurricane.
Hurricane.
Jest to pojazd inspirowany znanym Wam CS-63, ale z własną mocną nazwą i wyjątkowym wyglądem.
Hurricane.
Jego aparycja będzie pasować do biegłości jego właściciela. Równie istotne jest otwarcie sklepu natarcia
No i to jest dobre, bo powrócą czołgi, które były za rankingówki, a które nie były przez dłuższy czas dostępne już w żaden sposób. Znaczy inaczej, no nie mogli, ludzie, którzy nie zrobili wcześniej, to tam nie mogli ich kupić, tak? A teraz będzie znowu, będą za obligacje.
z przedmiotami za obligacje. Będzie on dostępny po raz pierwszy od czasu przerwania bitew rankingowych.
Skoda T45 to jest totalny śmieć, nie radzę tego robić w żadnym wypadku. A i tutaj widać, że też od rangi będzie zależała zniżka na te czołgi, tak? Czyli będą miały jakąś swoją bazową jakąś cenę i im wyższy wbijecie poziom, tym większa zniżka będzie. Czyli podobnie jak to było w rankingówkach, z tego co pamiętam.
Będzie KPZ 50, który jest świetnym czołgiem. Będzie koncept 1B, który również jest rewelacyjny moim zdaniem. I będą style na te czołgi, które też są bardzo ładne. I tutaj jakieś style na Progetto, ten SPQR, tak? I styl na Testolite'a, dobra.
To jedyne miejsce,
Co tu jeszcze? A Charlemagne to jest w ogóle czołg, który jest moim zdaniem bardzo, bardzo, bardzo niedoceniany. Czołg premium, tak by the way, więc moim zdaniem warto się nim zainteresować, bo nim się gra o dziwo bardzo przyjemnie. Pomimo tego, że teoretycznie wydaje się, że powinien być słaby. No i 114 SP2, czyli czołg, którego się praktycznie nie spotyka na randomach, a też jest całkiem fajny.
w którym kupicie rzadkie, ulepszone wyposażenie.
No i z wyposażenia co jest? Z wyposażenia jest turbo i jest obracarka fioletowa, więc też fajnie. Domyślam się, że nie będzie ich można kupić ile się chce, tylko będzie po jednej sztuce. No myślę, że po jednej sztuce nie będzie tak, że będzie jedno z nich można kupić. Raczej po jednej sztuce będzie można. 114 czyli Amorek na gąskach. No tak, tak, on jest mięciutki dosyć i te moduły mu padają.
Miejsce, w którym kupicie rzadkie, ulepszone wyposażenie, czołgi Kampfpanzer 50T i Koncept 1B oraz ich wyjątkowe style.
A, nawet czyta tutaj chłop, dobra.
A także jeszcze rzadszy niszczyciel czołgów 114 SP2.
I też ze zniżką.
Odblokowane przedmioty i otrzymane zniżki zależą od najwyższego osiągniętego przez Was
No tylko, że wbicie tego to już jest jakaś masakra, nie? Ale zobaczcie, że też od odpowiedniej rangi, czyli złoto musicie wbić po to, żeby mieć dostęp w ogóle do tej 114, wtedy za 20 koła jest dla was, nie? Dostępna.
w trakcie sezonu stopnia. Misje też zostaną w grze. Ukończcie je, aby zdobyć szczęśliwe żetony i zgarnąć nagrody. Trzeba grać i
Dobra, i tutaj jest tak. Są obligacje, są te żetony, jakiś dzień konta premium, kredyty, są dyrektywy. Jest więcej obligacji, rezerw, jakaś książka i na końcu są hapeki fioletowe, czyli bardzo fajne moduły no i ten kamuflaż. Ogólnie granie tym... Poczekajcie, ja zamknę drzwi. Tam pralkę słychać. Ogólnie rzecz biorąc, to robienie tych misji jest chyba najlepszym sposobem na granie. Jeżeli nie chcecie jakoś tam rangi wysokiej wbijać, to po prostu sobie robić misję i nie przejmować się resztą.
zgarnąć nagrody. Trzeba grać i wygrywać, aby zdobyć wszystkie nagrody.
Tak.
Teraz ten proces będzie jeszcze
I trzeba mieć zajebiście mocną psychę też, bo <laughs> żeby grać ten tryb, to przede wszystkim psychę trzeba mieć strasznie mocną.
przyjemniejszy, zróżnicowany i zachęcający do rywalizacji. Dodaliśmy 3 nowe mapy. Zatokę Małż z delikatnymi zmianami jak nowa odsłona w E5,
Okej.
Studzianki z nowymi budynkami i powiększonym rowem na środku.
Okej, a jakie budynki są dołożone? Że te mapy są zawsze pozmieniane trochę w stosunku do tego, co jest na randomie, nie? No bo 7 na 7 to troszkę inne taktyki, mocno inne taktyki są tutaj.
Posterunek z nowymi ścieżkami na wzgórze w D4, D5 i E4.
Czyli pewnie wjazd jest, okej.
Na każdej z tych map możecie znaleźć swoją własną receptę na zwycięstwo. Poprawiliśmy też pewne szczegóły na dotychczasowych mapach. Na przykład
Dobra, to zostawmy. Trzy mapy, tak? Czyli mamy Zatokę Małży, która no, nie oszukujmy się, nie jest najlubieńszą mapą graczy. Potem mamy posterunek, który moim zdaniem jest akurat całkiem spoko mapą i tu może być ciekawie. No i studzianki, które też są całkiem fajne i po tych zmianach, szczególnie w mieście tak zwanym, czy w tym, tam gdzie jest stacja kolejowa, to czy fabryka, to wygląda lepiej. Więc tamta mapa jest spoko, ale co do małży, to nie jestem za bardzo przekonany.
dotychczasowych mapach. Na przykład na mapie Overlord baza i punkty docelowe zostały przeniesione.
Aha.
A na lodowcu pojawiła się roślinność w sektorze F2G2.
<laughs> Dedeczkowe miejsca. Nie ma za co. Super. Trójkąty lubią to.
Ensk z kolei zyskał
FV walące wam za 1800 z krzaka lubią to.
nowe centrum komunikacji, które zostało dodane do obszaru zieleni, a to wcześniejsze z miasta przeniesiono. Himmelsdorf został usunięty z natarcia w celu wprowadzenia poprawek, ale wróci do nas w przyszłości.
Okej.
Teraz modyfikatory mają jeszcze większy wpływ na grę w
Myślę, że będą chcieli na Himmelsdorf bardziej zrobić jeszcze bardziej symetryczny, coś mi się wydaje. Siema, którym niszczycielem będę się lepiej bawił jako pierwsza? Jagoda czy lodówka? Ech. Jeżeli lubisz polegać na RNG, to lodówką, a jeżeli wolisz coś bardziej stałego, to jagodą. Ja bym z tych czołgów brał jagodę, mimo wszystko. One oba nie są jakieś super, ale szczerze wolę jagodę niż RNG lodówkowe i to, jaki on jest miękki.
natarciu. Dwa wcześniejsze modyfikatory, czyli plus 25% do PW i przyspieszony czas ładowania materiałów eksploatacyjnych, pozwalały dłużej przetrwać i sprawiały, że błędy nie były aż tak kosztowne.
Dobra. To było spoko akurat.
Oprócz nich w grze pojawią się trzy nowe modyfikatory.
Ta modyfikacja z większymi liczbami punktami wytrzymałości była fajna, bo można było samemu rzeczywiście trochę dłużej przeżyć i czasem agresywniej zagrać.
Pierwszy z nich zwiększy celność.
Okej.
Rozrzut przy 100 metrach zostanie zmniejszony o 0,15 u wszystkich pojazdów.
To jest w ogóle chore, nie? Aż o 0,15 to jest bardzo dużo. Jak macie czołgi, które mają 0,4 na przykład, to jeżeli zmniejszycie o 15 setnych, to macie 0,25. Między 0,4, czyli takim działem jak macie, nie wiem, na ruskich czołgach ciężkich na przykład, zwłaszcza tych tam 8, 9 tier, coś takiego pewnie, A 0,25 jest różnica taka jak między właśnie tymi ruskimi a grillem na przykład. <laughs> Więc, albo Leopardem. To, come on, Leopardem będzie można pewnie jakieś 0,1 wyciągnąć, tak jak Equerty pisze, to okej.
Dzięki temu strzelanie z daleka i ostrzał słabych punktów zyskają na precyzyjności. Kolejne dwa modyfikatory wpłyną na system wykrywania.
I to jest najbardziej porąbane moim zdaniem.
Zasięg bezpośredniego wykrywania zostanie zmniejszony z 50 do 25 metrów, podczas gdy czas wykrycia pojazdów zostanie skrócony z 10 do 3 sekund.
To jest masakra. Nie, bo to jeszcze ten zasięg spota byłbym w stanie zrozumieć. Dobra, niech tak będzie, nie? Że na proxy jest mniej metrów, w porządku. Ale skrócenie czasu spotowania z 10 sekund, czyli jedzie, wyjeżdża, ktoś przejeżdża, tak? Wychyliła się na górce. Zamiast 10 sekund będzie się świecił tylko 3 sekundy. Jak dorzucicie to do tego jeszcze sobie dyrektywy, wyposażenie i tak dalej, to będzie możliwość na przykład 1,5 sekundy, żeby się tylko świecili. Więc to po prostu będzie jakaś masakra. Coś czuję, że jakieś stripy poustawiane, które będą znikały, albo lighty, które będą do was strzelały, robiły magazynki i po 1,5 sekundzie będą znikały, albo będą znikały między strzałami nawet, bo niektóre lighty, na przykład taki 13 105 ma dłuższe przeładowanie między pestkami niż jest w stanie zrobić czas, przez który będzie się świecił, więc to <laughs> będzie po prostu masakra jakaś.
Dzięki temu skupienie graczy i informacje od sojuszników zyskają na znaczeniu, a w grze pojawi się więcej opcji taktycznych. Teraz łatwiej będzie się wycofać lub oskrzydlić nieprzyjaciela. Pamiętajcie, że ten modyfikator nie ma wpływu na czas wykrywania lotu zwiadowczego.
Aha, czyli jeszcze teraz... Aha, czyli zwiadowczym, okej.
Wszystkie te wartości mogą zostać zmienione podczas sezonu.
Okay. Zostać zmienione podczas sezonu. Aha. Okej. Okej. 0,4 minus 0,15, czyli 0,40 minus 0,15 to jest 0,39. No nie. Jak to Sławek piszesz? Come on.
Modyfikatory działają tylko w trybie natarcie i mają taką samą wartość dla wszystkich graczy. Zaktualizowaliśmy też listę pojazdów do wypożyczenia. Teraz w natarciu możecie wyruszyć w CS-63,
Okej. No to już widzę na tych rangach pierwszych wypożyczone CS-iki, które będą na turbo się wywalały w pierwszych minutach bitwy.
Minotauro
Minotauro.
i AMX M4 MLE 54. Oczywiście klasyfikacja i siedmioosobowe superplutony wciąż są w grze.
Nie wiem, dla mnie.
Utwórzcie swoją drużynę marzeń i razem przedzierajcie się na szczyt. Pora na nowe legendy.
Nie wiem, szczerze dla mnie to wygląda naprawdę dziwnie, nie? Jeszcze tą celność byłbym w stanie może zrozumieć. Zasięg spota na proxy tak, ale ten czas, skrócenie go do 3 sekund tylko. Ale zobaczcie, że Wargaming sam chyba nie jest do końca pewny, jak mu to wyjdzie i co to zrobi, bo powiedzieli, że mogą to zmienić w trakcie sezonu. Po prostu oni chyba sami nie wiedzą. Tylko wiecie, to jest trochę wkurzające, nie? Bo ludzie walczą o te nagrody, chcą zdobywać te wyższe ligi i tak dalej, i tak dalej. A Wargaming się bawi. No był sezon przecież testowy, że tak powiem, tego 7x7, czy dwa sezony testowe nawet. Mogli wtedy takie rzeczy robić, bo to jest w ogóle wywrócenie do góry nogami całego systemu. Ja lubię zmiany, nie? Ja lubię zmiany, lubię jak są jakieś tam poprowadzane takie modyfikacje różne, ale obawiam się, że dużo, dużo lepszym miejscem są jakieś tryby zabawowe na przykład, albo tryby takie bardziej randomowe do robienia takich rzeczy, niż robienie tego w trybie kompetytywnym. No ale okej. Zobaczymy. Zobaczymy. Napiszcie w komentarzach, czy wy będziecie grali w 7x7. Ja pewnie będę grał, bo będę pewnie misję robił. Domyślam się, że w misjach też będzie można zdobywać battle passowe punkty. Jeżeli tak, no to tym bardziej. Więc będę pewnie grał, ale nie będę się spinał, bo ja nie mam psychiki po prostu do tego 7x7. Mnie za szybko puszczają nerwy i zaczynam sam robić głupoty. Więc ja się tam nie napalam, ale misję sobie porobię na pewno i jakieś tam nagrody zdobędę. Więc napiszcie, czy wy będziecie brali i jak wam się te zmiany podobają przede wszystkim. A może ktoś jest właśnie, bo może jest ktoś, kto tam na test serwerze testowym 7x7 i udało mu się to jakkolwiek sprawdzić i będzie mógł cokolwiek napisać, więc jak macie takie informacje, to śmiało zapraszam do komentarzy. No. Żegnam się, do zobaczenia, pa pa.